Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Pozdrawiam Was serdecznie z pielgrzymiego szlaku do Częstochowy. W dzisiejszej Ewangelii słyszymy o Jezusie, który zaprasza swoich uczniów do. Tego, by poszli za natchnieniami serca, by byli odważni w kroczeniu, przychodzeniu do Jezusa. Wiele razy w naszym życiu, kiedy odpowiadamy na Boże wezwania, przychodzi taki moment jak w życiu Piotra, że zaczynamy wątpić, czy to na pewno Jezus, i zaczynamy tonąć. Ale Jezus przychodzi nam wtedy z pomocą. Dlatego, drodzy dzisiaj, nie poddawajmy się w każdej naszej życiowej misji, bądźmy wytrwali. Miejmy zawsze. W wzrok w Jezusa, byśmy nigdy nie zwątpili, że to On nas woła, byśmy do Niego podeszli, przytulili się i tym samym odzyskali poczucie bezpieczeństwa.